Witam Was na moim kanale. Dzisiaj będę miał przyjemność spróbować czterech przedpremierowych smaków od firmy Take It. Pierwszym smakiem będzie Sweetie Grapefruit. Opakowanie wygląda właśnie tak. Przejdźmy do zapachu. Dodam jeszcze, że liquid jest w stężeniu według mnie trzydzieści na siedemdziesiąt. Jest to dość rzadki liquid, ale mam nadzieję, że nie będzie problemu z transportem i nie będzie nic siorbać. A więc przejdźmy do zapachu. W zapachu jest wyczuwalny czerwony grapefruit, wyczuwalna jest gorzkość i kwaskowatość. Zobaczmy, jak będzie smakowo. Setup, na jakim testuję, to Smok R osiemdziesiąt z górą T F O cztery z zamontowanym modułem R B A, trzydzieści watów, zero przecinek sześćdziesiąt pięć ohma. Według mnie liquid bardzo dobrze odwzorowuje czerwonego grapefruita. Na pierwszym planie czujemy tą właśnie gorzkość, ale potem przychodzi, yy, właśnie lekka kwasowa-, kwaskowatość i słodycz. Według mnie liquid jest bardzo dobry, polecam. Kolejnym smakiem od Take It będzie słoneczny miks. Opakowanie wygląda właśnie tak. Zobaczmy, jak pachnie zawartość buteleczki. Według mnie na pierwszym planie wyczuwalna jest marakuja. Gdzieniegdzie lekkie mango i jeszcze kilka innych owoców, yy, których nie jestem w stanie rozpoznać. Wiadomo, jest to miks, więc jest to połączenie wielu owoców. Zobaczmy, jak to będzie smakowało. Setup to jest ten sam, Smok R osiemdziesiąt i Smok T F O cztery, więc spróbujmy. Tak samo jak w zapachu, na pierwszym planie czuję marakuję, yy, lekkie mango i jeszcze kilka innych owoców, yy, których nie jestem w stanie rozpoznać. Liquid według mnie jest spoko, mm, nadaje się właśnie na gorące dni, jest orzeźwiający. No i to chyba byłoby tyle, przejdźmy do następnego smaku. Tym smakiem od Take It będzie to cookie, caramel i coffee. Opakowanie wygląda właśnie tak, przejdźmy teraz do zapachu. Na pierwszym planie na pewno wyczuwalne jest ciastko i karmel, kawy właśnie nie wyczuwam. Ale zobaczmy, jak to będzie w smaku. Setup ten sam, więc spróbujmy. W smaku już jest inaczej. Na pierwszym planie wyczuwalna jest na pewno kawa, jest to słodka kawa z mlekiem. Gdzieniegdzie potem wyczuwalny jest karmel, a na końcu właśnie owe ciastko. Nie jestem mm, smakoszem likwidów deserowych, ale mogę powiedzieć, że likwid jest dobry, smakuje mi on i chyba zostanę przy nim dłużej. Ok, przejdźmy do następnego produktu. Przedpremierowym likwidem od Take It będzie Columbus.
Sama nazwa nic nie sugeruje, ale po obrazku mogę stwierdzić, że będzie to smak tytoniowy, ewentualnie smak cygara. Zobaczmy, jak pachnie. W zapachu wyczuwalny na pewno jest lekki tytoń. Nie jest to tytoń ciężki, jak w niektórych likwidach, jest on dość przyjemny, słodkawy. Od razu mówię, że nie jestem fanem likwidów tytoniowych, no ale spróbuję, może coś się zmieni. Tak jak mówiłem, czujemy tutaj wyraźnie tytoń. Nie jest on właśnie taki ciężki, jest on lekki, przyjemny, słodkawy. Mam, myślę, że komuś po prostu podpasuje ten smaczek. Jak dla mnie jest on w porządku, ale nie przepadam właśnie za takimi smakami. Jeżeli moja recenzja Ci się spodobała, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i czekaj na więcej. Wszelkie potrzebne linki, gdzie dostać liquid, jak trafić do moich grup, zostawiam w opisie. Cześć!